Pan Bóg obdarzył nas różnymi talentami, darami. Jedne talenty no, są takie, że no, trzeba się z nimi urodzić. Inne można w jakiś sposób w mniejszym lub większym stopniu rozwijać. Którzy mają talenty, to się mówi werbalno-językowe, czyli łatwo im przychodzi czytanie i pisanie. To jest dar, który bardzo pomaga uczniom w szkołach. Ci, którzy mają taki dar, łatwo i szybko się uczą. Inny dar to dar taki do liczenia. Niektórzy w głowach szybciej liczą niż inni na kalkulatorze. Jeszcze inny dar to jest widzenie w przestrzeni. Są takie gry, gdzie to lecą klocki takie, nie? W trzech wymiarach. Niektórzy bardzo szybko je układają. Jak ktoś chce studiować architekturę, to też musi mieć taki dar widzenia w przestrzeni. Jeszcze inny dar to jest dar interpersonalny. Niektórzy mają łatwość nawiązywania kontaktów, mówienia. Taki dar mają niektórzy kaznodzieje, sprawozdawcy sportowi, dziennikarze. Taki dar będą mieć niektórzy sprzedawcy. Są osoby, które, które wszystko sprzedadzą. Tak potrafią łatwo nawiązać kontakt. Można mieć dar muzyczny, czyli że ktoś świetnie słyszy dźwięki. Są osoby mające słuch absolutny. Czyli podajmy dźwięk la i on wie, jaki to jest dźwięk. Słyszy to. Niektórzy mają taki dar kinestetyczny. Łatwo im przychodzi uczenie się czegoś manualnie. Będą rzeźbiarze, rzemieślnicy, panie, które gotują, pieką, nie? Niektórym bardzo łatwo przychodzi na-, nauka przez dotyk. Jeszcze inni mają predyspozycje fizyczne, czyli łatwo im przychodzi uczenie się różnych dys-, dyscyplin sportowych, gier zespołowych.
Dary mamy różne, ale takim, chyba takim najważniejszym darem, talentem, który jedni mają, a inni mogą go, myślę, w dużym stopniu wypracować, to jest dar, który się nazywa dar intrapersonalny. Polega on na tym, że ja, a może, albo tak, co ja mówię sam do siebie? Co ja myślę o sobie? Dziwimy się, że niektórzy ludzie odnoszą sukcesy albo powstają po porażkach. Dlaczego? Bo one mają ten dar intrapersonalny. Nie załamują się po nieudanych rzeczach. Mówią, spróbuję jeszcze raz. Za drugim razem, trzecim, piątym, dziesiątym na pewno mi się uda. Nie przejmują się tym, co inni o nich myślą. Albo nawet jak się przejmują, to potrafią to przezwyciężyć. Najwięksi sportowcy, jak sobie poczytamy ich statystyki, to odnoszą sukcesy nie dlatego, że zawsze trafiają, tylko dlatego, że próbują kolejny raz. W biznesie, jak poczytamy historię różnych biznesmenów, to oni wiele razy ponosili klęski, a w końcu im się udawało. Jest ważne, co ja mówię do siebie, co myślę o sobie sam. Nie? Czy mówię, uda mi się, dam radę, nieważne, co inni o mnie mówią i myślą. Czy też to nie ma sensu, na pewno mi się nie uda. Eee, próbowałem, no i to już nie ma co. Nie? Boję się kolejnego zra- zranienia. Może być tak, że ktoś pisze świetne książki, ale ich nigdy nie wydaje, bo się boi. Nie pójdzie do wydawcy, albo raz był, nie udało się, już więcej razy nie próbuje. Czemu tak jest, że kiedy prosimy o publiczne zabranie głosu, mnóstwo ludzi mając wiele mądrych rzeczy do powiedzenia nie odezwie się? Bo właśnie przeżywa to, co inni o mnie pomyślą, co oni powiedzą, na pewno mi nie wyjdzie, na pewno się spalę, na pewno i w ogóle, i w ogóle. Takich banalnych rzeczy jest. Poproszę o przeczytanie czegoś. Nie. Jest taka trudność u części osób, u większości. Nie? Bo co oni sobie o mnie pomyślą, bo co oni powiedzą, bo co, co, bo co, bo co tam, bo co tam, bo co tam, nie?
Co ja o sobie myślę? Jak ja do siebie mówię? Czy patrzę na siebie tak, jak patrzy na mnie Pan Bóg? Że jestem piękna, jestem mądry, jestem silny. Czy myślę o sobie, jaka pierdoła ze mnie? Czy myślę, dam radę, spróbuję kolejny raz, przyznaję się do błędu, przeproszę, wybaczę sobie i kolejny raz wstaję i idę. No tak przecież jest w sakramencie pojednania. Spowiadam się ciągle z tych samych grzechów na, najczęściej. Ale próbuję kolejny raz, podnoszę się, Pan Bóg mi błogosławi, idę do przodu. Myślę, że to jest ten dar intrapersonalny, to jest jeden chyba z najważniejszych darów. I można go w moim przekonaniu sobie wypracować. Czyli pilnować tego, co ja sam do siebie mówię, co ja sam o sobie myślę. Więc życzę nam wszystkim, abyśmy dobrze o sobie myśleli, żebyśmy się nie zniechęcali trudnościami, porażkami, ale za każdym razem z Bożą pomocą wstawali i zaczynali od nowa. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Pięknie dziękuję za wspólną modlitwę.